Dzień dobry. W moim pierwszym filmie jakość dźwięku niestety nie powalała, natomiast nie był to problem mikrofonu. Wbrew pozorom ten, który posiadam, jest naprawdę bardzo przyzwoity. Problemem jest raczej to, że pokój, w którym nagrywam, jest właściwie całkiem pusty. To znaczy poza biurkiem z monitorami i komputerami, które stoi za moimi plecami, właściwie nic tutaj nie ma. I za samą kamerą znajduje się zupełnie pusta biała ściana, w związku z czym występuje doskonale słyszalne zjawisko pogłosu. No, z tego jakby oczywistego problemu zdałem sobie niestety sprawę dopiero po nagraniu pierwszego filmu. I oczywiście musiałem poszukać jakiegoś rozwiązania. No i na szczęście w dniu dzisiejszym kurier przyniósł paczkę widoczną za moimi plecami, która powinna ten problem pomóc wyeliminować, co mam nadzieję będzie widać w drugiej połowie tego filmu. Co ciekawe, z tego, że jest pogłos, zdaję sobie sprawę nawet w tej chwili nagrywając. Wcześniej nie zwracałem zupełnie uwagi na to zjawisko, dlatego że jeśli już nawet rozmawiam z kimś siedząc w tym pokoju, to zazwyczaj robię to w słuchawkach, które odcinają mnie od zewnętrznych dźwięków, więc nie dostrzegałem tego zjawiska. Zresztą nawet nagrywając ten pierwszy film, zupełnie nie zwróciłem na to uwagi. Natomiast po tym, jak już go obejrzałem, to nawet w tej chwili słyszę echo swojego własnego głosu. <laughs> Jest to całkiem irytujące. Zawartość paczki to oczywiście takie pianki w kształcie piramidek, których zadaniem jest rozpraszanie dźwięku padającego na nie, tak żeby nie powstawały stojące fale dające zjawisko pogłosu. Trochę się obawiałem ich jakości, to znaczy tego, czy nie będą się pylić i nie będą postrzępione. Na szczęście nie. Mimo że są tanie, to ich jakość jest bardzo, bardzo dobra, nie ma zupełnie problemu z pyleniem. Jeśli efekt okaże się niewystarczający, zamówię tych paneli więcej, zwłaszcza że koszt nie jest zbyt duży. Za widoczną na zdjęciu powierzchnię zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych, licząc z klejem i przesyłką. Sam klej był trafiony idealnie, to znaczy w puszce właściwie nic już nie zostało, natomiast nie oszczędzałem go i wszystkie panele przyklejone są bardzo solidnie. Warto także pamiętać o środkach ostrożności, zwłaszcza że na samej puszce znajduje się napis brzmiący: podejrzewa się, że powoduje raka. Nie brzmi to zachęcająco, ale na szczęście sam klej jest bardzo bezpieczny w użyciu, dlatego że ma gęstą konsystencję, to znaczy jego rozpylenie nie powoduje powstawania chmury oparów, tylko gęstą, klejącą powłokę. Mimo to osobiście użyłem maseczki, która po prostu latające włókienka byłaby w stanie zatrzymać. Film jest bardzo krótki, ale właściwie niewiele więcej mogę powiedzieć, a jestem bardzo ciekaw efektu, w związku z czym kończę nagrywanie i biorę się za montowanie, żeby zobaczyć, czy jest jakakolwiek różnica przed i po powieszeniu paneli. Od piętnastu minut, co tylko zacznę nagrywać, zaczyna szczekać pies sąsiadów.